Okej, panowie, i jeszcze jedno wsparcie ogniowe, 200 metrów na południe od miasta idzie.
Uwaga na południe, wsparcie ogniowe, panowie.
Brawo, zrozumiałem, przekazałem. Nelix, spróbuj się położyć w tym KMM.
Tu w drzwiach?
No, ale tak wiesz, rozsądnie, tak jak się uczyliśmy.
Dobra.
Zamień się miejscem z Zetsu, Zetsu, zamień się, bo on jest praworęczny.
Okej.
O, ciężki ogień.
Coś blisko, pada.
No to wycofajcie.
Chyba ktoś ostrzelał ten narożnik.
Tak. Przeskakuj, Nelix, go!
John,
No.
Nie, przepraszam.
Cholera.
I tak jak się uczyliśmy. Dasz radę?
Spróbuję.
John! Przepraszam, kurwa, Nelix, dołącz do Johna.
Dobra, już lecę, operator mnie woła.
Okej, leci.
Blisko, może będzie medal. Co to?
Kontakt pod bramę, bramę Kirqu, pomóż.
Tak, widzę ich. Mieliśmy kontakt w bramie.
Chris, swój sektor, ja już przyjmuję.
Okej.
Wow.
Uważajcie na drzwi po prawej naszej.
O, już cię mamy na...
Swój, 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 swój. Idź.
Swój, swój, swój.
Swój.
Okej, idź.
Dobra, dołącz na koniec.
Idź, wyjdź, no już.
Na koniec, za mnie, za mnie, za mnie, za mnie. Na koniec.
Dołączam.
Idziemy kolumną, kryjemy lewy skos.
Po prawej stronie jest kamyk.
Okej.
Wow,
Ogień blisko.
Z południa, z południa, do tyłu.
Ogień lewo!
Do tyłu.
Linia na mnie, przy murku.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Biegnijcie, biegnijcie.
Wycofuję. Wycofywać, wycofywać.
Do tyłu, podnieś swój tyłek, podnieś swój tyłek. Byś pół godziny się w ten sposób wycofywał.
Dobra, dwie osoby na narożnik, Nelly, krótko.
I do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, wszyscy do tyłu.
Do tyłu, do tyłu.
I na ścianę w niego.
Był przy murku.
Tu przy murku?
Nie, bardziej po
Alfa, mamy kontakt z południa, jeszcze w kompleksie mniej więcej w miejscu, gdzie wchodziliśmy.
Tomciu, tył.
Tam, gdzie wchodziliśmy do miasta.
Alfa przyjął, na razie kontynuuj na regroup, najwyżej będziesz flankować wroga.
Wini?
Co jest?
Przejdziemy z lewej strony, wejdziemy w kompleks, w którym przed chwilą byliście i poszukamy tam kolejnych drzwi, na które będziemy mogli się gapić na południe, okej?
Okej, wykonaj.
Kirq, prowadzisz do tyłu. Tomciu trzeci, Zecu za Kirkiem.
Dobra, utrzymujcie ten narożnik.
Okej.
Trzymamy. Tam widziałem.
Kryj pupcie.
Wchodzić?
Tak.
Tak.
Pamiętaj, wyczyścili chłopcy go wcześniej, więc spokojniej.
Dobra.
Dwie taśmy zostały tylko.
Kirq, ile masz amunicji?
Ja tutaj nie widzę żadnego wroga.
Już mówię. 7 magazynków.
Weź trochę wspomóż tym ogniem zaporowym.
Ja wstrzymuję ogień na razie.
Zecu, delikatnie. Uwaga, uwaga, wstrzymać ogień! Wstrzymaj ogień, wstrzymaj ogień!
Kurwa, nie widziałem ich. Jak? Dobrze, że powiedziałeś. Kurwa, co to za natarcie?
Alfa, kurwa, przebiegasz przez pole ostrzału absolutnie wszystkich.
Ja pierdolę. Dobrze, że powiedziałeś, ja ich nie widziałem, strzelałem.
Jak nic też mi nie powiedzieli. Kurwa, ale sprawdź, w którą stronę strzelają pozostałe drużyny, nie wygłupiaj się teraz jakimiś tekstami.
To Wini tak pobiegł?
Tak, mi powiedział, chciałeś manewr, to masz manewr.
<laughs>
Trzeba było ich rozwalić.
No.
No jesteśmy nieefektywni teraz.
Występuję do bandażenia.
Nelix, Nelix, źle z tego strzelasz, tak nikogo nie trafisz, okej?
Tak, tak, ale nie widzę, nic nie widzę.
Kuci. Nie podnoś się, jestem nad tobą.
Okej, no to nieważne, ty nie masz zabijać, ty masz przygniatać ogniem, rozumiesz?
John, schowaj tę lornetkę.
Nelix, nie podnoś się. Nelix.
Nelix, nie podnoś się, ty tylko przygniatasz ogniem.
Nie podnieś się tak drugi raz, bo cię zabiję niechcący.
Wini?
Jak cała alfa będzie połatana na prawą stronę budynku. Co jest?
Wini, posłuchaj, z amunicji, mi zostały 3 magazynki,
Dobrze leci. Nelix, nie podnoś się.
Tak, tak, ale widzisz tam coś z przodu, bo ja
Nie, nie widzę nic.
Okej, coś sugerujesz?
Przebiegli
Kurwa, dostał, ranny.
Potrzebuję amunicji, informuję cię o tym.
Ale dostał heada szybko.
Zecu dostał, Zecu dostał. Zgarniaj go. Zgarniaj go.
Właśnie ciągnę go.
Dym.
Plitu, przejmij narożnik Zecu, Ja łatam Zecu.
Troszkę w prawo przenieść.
Wycofajcie
Dobrze, troszkę dalej.
Który to był
Chodź do mnie.
Tu gdzie patrzysz.
Wycofać się?
Dobra. Nelix, do mnie.
Klucznik, przegrupuje się z drużynami Charlie i Delta, pójdę na prawo.
Mam rannego, jak nie zauważyłeś.
No widzę, ale ja ci w tym nie pomogę,
Jestem.
Akceptuj morfinę.
tak?
Gdzie on jest?
Akceptuję. Masz?
Ty? No tutaj, dostał Zetsu właśnie.
Gdzie jest ten kompan? Kurwa, wiem, bo go ciągnąłem, stary, gdzie mam się przegrupować?
Ty na razie ogarnij tutaj rannego, przegrupujemy na prawo, pójdziemy do drużyny Charlie i Delta.
Kurwa, klucznik, nasi właśnie wchodzą w miejsce, które żeśmy przygniatali przed chwilą.
No, dlaczego oni się tam przemieszczają?
Właśnie wchodzą w kompleks, w który Nelix na ślepo przed chwilą strzelał.
Idę ich ogarnąć panowie. Poczekaj tutaj, klucznik, dobrze? Zajmij tę pozycję, jak się połatasz i rozstawcie okrężną, dobra?
Dobrze. Nelix, bardzo cię proszę, bo idiotycznie stoicie, zamień się z tym,
Do mnie.
Dobra, Flipo, pokaż, ja tu zalegnę.
Alfa do mnie.
Kurde, myślcie panowie, żeby ja nie musiał myśleć za was.
Ale jazda.
Alfa
Możesz bezpiecznie, Nelix, przygnieść coś ogniem, nie strzelając do naszych równocześnie?
Jest północ.
To nie wiem teraz, gdzie oni wchodzą w końcu.
Okej, pomogę ci za chwilę.
Nasi na 280 nagle się znaleźli.
280 według Kirka.
Tak, no to ja tam
Przygniatać można tak od 260, od 220 do 260, tylko nie ma chyba co.
Kirk, ja cię zmienię gdzieś do Nelixa, naprowadzę go.
Klucznik, połatani.
Dobra, ale nie ma na co, wiesz?
Dobrze.
Nie ma na co w tej chwili, klucznik, szkoda amunicji.
Okej.
Niebiescy na prawo.
Czekamy teraz, aż narrator wymyśli, co my robimy dalej. Zajmijcie pozycję do osłony, tylko i wyłącznie tyle was proszę, okej?
To jest.
Okej.
Super.
Okej.
Stan medykamentów.
Jest przestrzeni.
Jest okej.
Dwa, dwa, dwa.
Jeszcze 5 rannych do pełnego mogę wyleczyć, potem będzie już problem.
Okej.
2,5 magazynka mi zostało.
Bo się tylko bezpośrednio
Zetsu, dzielisz się magazynkami z Kirkiem, go.
Dobra, wstrzymajcie się teraz.
Powtórz, powtórz.
Dzielisz się magazynkami z Kirkiem.
Tomciu?
Tak?
Okej.
Znowu jestem ranny.
Cofam się.
No to ty, kto ranny?
Kirk, weź ode mnie.
Tak. I ile możesz mi wyrzucić?
Trzy
Do nas, do
Ja mam
magazynki.
nas idzie.
2,5, 2,5. Ile ty masz?
Masz w plecaku trzy magazynki.
Winik, to jest ranny.
Możesz dać mi 3?
On jest ranny.
Tak, spoko.
Super.
Ale nie idziesz.
To przyjdzie.
Czekasz.
No pewnie, że nie.
A, wezmę cię z plecaka, sorry.
Tak, pisałem.
Słucham ciebie, kluczniku.
Do nas idziesz, nie my do ciebie, ty do nas.
Wzięte, dzięki. Kurde, ja czekam, aż to wyrzucisz bezmyślnie, a ty mi plecak zostawiasz.
Okej, ale wy zostawaliście Kantonowi.
Kurwa, nie, chodź.
Dobra, idę do was.
Nie bądź mądrzejszy, siedzę tu od 2 minut.
Wstrzymaj.
Dobra. Kirk ma magazynki.
Tam... Delta tu Alfa, tam gdzie jesteś, zrób okrężną i czekaj.
Biegnie Talib.
Kolejny.
Kierunek 180. Odległość 200 metrów. Blisko strzelasz. Kontynuuj. Dostał w głowę. Martwy.
Alfa tu Bravo, zdjęliśmy wam dwóch przeciwników, do których właśnie strzelaliście teraz. Odbiór.
Ja szykuję swoje.
Ej, Bravo.
Słyszałem. Klucznik ten granatnik to FOB był pewnie.
W kierunku kompleksu.
Tam?
Tak, ale padały w nas strzały, konkretnie w narratora i jego drużynę.
A. O, przeleciało blisko.
Coś z tyłu? Tył!
Na 45.
Po moich smugowych, po moich smugowych.
O, patrzę.
O właśnie, dokładnie tam. Zetsu! 350 metrów granatnik. Zetsu, 350 metrów granatnik.
Mam, już mam.
Ziutek, wspomóż go, 350 metrów granatnik.
Nie mam już granatów.
Okej.
Ale mam tylko.
Z lewej.
Nice.
Zetsu, doskonały strzał, doskonały strzał, Zetsu. 120, 130.
Okej.
Zmieńcie stronę, 120, 130.
Klucznik!
Co?
Klucznik!
Kamyk odległość.
Klucznik!
Tak?
Manewruj, klucznik.
Kamyk, odległość.
W którą stronę mam manewrować?
Lecimy. W kierunku budynku, tak jak się umawialiśmy.
Okej, brawo, do mnie, brawo do mnie.
Biegniemy, chłopaki.
Panowie, ze mną, ze mną, ze mną, żwawo, za mną, żwawo, żwawo, żwawo.
Chłopaki, biegniemy. Uwaga, przebiegnę pod lufą.
Lag.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Biegniemy.
Kurwa, i kto został z tyłu? Zetsu oczywiście.
Uwaga na IDki, uwaga pod nogi.
Co z tobą się dzieje? My jesteśmy już pod budynkiem.
Wbijam jeszcze raz, będzie dym.
Zabiję go.
A, okej.
Czekaj kilka.
Czekam. Blisko coś przeleciało.
Zetsu, zabiję cię, zabiję cię, zobaczysz, będziesz umierać powoli.
Plitu, co
Słyszałem was, no.
3 razy mówiłem.
Zawsze mam coś, kurwa.
Skrójcie te drzwi.
Nie, nie ogarniasz. Kroisz. Kirq, kroisz.
Hip, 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 przywiesił mi się.
Rozumiem.
Czysto.
Mam psa w środku jednego, okej?
Tak.
Jestem gotów, Kirq.
Wchodzić?
Nie, czekamy na potwierdzenie z tyłu.
Gotowi panowie?
No kurde, jak się uczyliśmy.
Od tyłu.
Gotów.
Gotów, gotów.
Wchodzę w prawo.
Go.
Gotów.
Trup cywila.
Front, front! Przerwij, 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 przerwij.
Widzę, widzę kontakt. Zdjęty.
Jeszcze przed nami murek od 260, odległość jakieś 400 metrów. Zetsu, granatnik.
260, 400 metrów. Po moich smugowych, ładuję smugowe.
Ej. Poszedł.
Zmiana kierunku, smugowe.
A.
Chować się.
Magazynek.
Brawo pod ogniem. Granat dymny, granat dymny.
Nie mam.
Już, już.
Tomciu, granat dymny.
Rzucam, rzucam. O kurwa.
Nasi biegują do kompleksu, uważajcie. Prawa strona.
Bez trzyma. Ale żeś kurwa swoim granatem dymnym. Tomciu, granat dymny.
Już.
Zaraz się rozwinie.
Magazynek.
Uwaga, nasi przy kompleksie po prawej.
Okej, zrozumiałem.
O, lecą smugowe zielone z 260.
Potwierdzam, walcz po tych murkach tam. Dobra, Zetsu, ja osłaniamy. Kirq, Tomciu, na prawo zawijajcie do reszty drużyny.
Okej.
Dobra, biegniemy.
Po jakimś czasie się zatrzymajcie i dajcie nam ogień osłonowy.
Dobra. Dobra, zatrzymujemy się, Tomciu. Biegnijcie. Tomciu daje osłonowy.
Jesteśmy w Przejdziemy w stronę ulicy.
Biegniemy za nimi. Tomciu, biegniemy.
Okej.
Mijamy was, jesteśmy już przy naszych. Przenieście się za nami.
Zetsu, odległość 300 metrów, kierunek 235.
Zdjęty jeden.
Piechota, dwie osoby.
Tak, zejdźcie z pola. Schodzimy z pola. Cofamy.
Biegnijmy do tego muru.
Cofać, cofać. Uważajcie na ten. Dobra, panowie, przy...
Ile? 250?
Klucznik, dobiegnijmy do muru.
235.
Jesteśmy na otwartym polu.
235, piechota, dwie osoby.
O, fuck.
Dwie, zmniejsz o 50 metrów na stawę. Ten sam kierunek. Brawo w kontakcie. Jeden zdjęty, powtórz granatnik.
I...
50 metrów w prawo. Wspomagajcie ogniem.
Okej. Ogień.
Dobra, wycofujemy. Kirq, Tomciu, osłaniacie, dojdziemy z Zetsu do tego, do ściany.
Tak jest.
Dajesz, dajesz Zetsu.
Magazynek.
My już was nie będziemy osłaniać.
Zawijamy do nich. Biegniemy. Jesteśmy.
Do środka, do środka.
Biegnij, biegnij.
Po twojej lewej, kierunek około 200 albo 180 obecnie, znajduje się patrol jeszcze piechoty.
No.
Mają KM i RPG.
Przyjął.